Witam bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Baloczi dla kanału WikiBR. W tym materiale zaprezentuję i omówię Daily Quest Kanalizacja. Daily Quest Kanalizacja weźmiemy na wyspie Trywkina u Balaka. Balak opowiada nam, że ma problem ze szkodnikami, które uszkadzają rury kanalizacyjne. Otrzymujemy od niego zadanie na naprawienie 4 rur kanalizacyjnych. Przechodzimy na dalszą część wyspy, gdzie od razu rzuca nam się w oczy uszkodzone rury kanalizacyjne i szczury przy rurach. Klikamy prawym przyciskiem myszy na rurę bądź na szkodnika i rozpocznie się walka ze szkodnikiem, który akurat tę konkretną rurę uszkadzał. Pokonujemy przeciwnika, czynność wykonujemy 4 razy i możemy wrócić do Balaka. Balak dziękuje nam za wykonanie zadania i otrzymujemy nagrodę za wykonanie Daily Questu. I jest to 10 tysięcy sztuk złota. I to byłoby wszystko, jeśli chodzi o ten Daily Quest. Po więcej informacji zapraszam na stronę wikibr.pl oraz na kanał YouTube WikiBR, a po więcej nieco bardziej rozrywkowych materiałów zapraszam na mój kanał YouTube, czyli Baloczi. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w kolejnych filmach.